Siemaneczko, Aras Life in Poland, witam na moim kanale. Jeśli jesteś pierwszy raz, zostaw subika lub łapeczkę w górę dla motywacji, albo komentarz, że byłeś. Zaczynamy od tego mieszkanka deweloperskiego, znaczy się od tej łazienki. Przystąpiliśmy sobie do małego montażu, ubikacja już wisi, deszczownica założona, tylko muszę teraz pałąk przykręcić. Zajęliśmy się oczkami. Oczka IP44 bodajże. Ta, IP44 specjalne do, że tak powiem, do łazienek, tak? Z uszczeleczką, ze wszystkim, także hermetyczne, żeby po prostu tam wilgoć, nic się nie działo. No, nie nagrywałem, moi kochani, przez ostatnie 2 dni. Natłok prac, że tak powiem, czekałem tutaj na towar, na przyjazd deszczownicy, właśnie na oczka, które zostały mi dopiero wczoraj dostarczone, i po prostu przygotowywałem się na wyjazd do Niemiec, że tak powiem, musiałem wymienić bilon na euro, czyli PLN-ki na euro i, że tak powiem, jutro wyjeżdżam odpocząć, dlatego jesteśmy tutaj i kończymy, tak? Tu była zmiana, to co wam wcześniej pokazywałem na temat, miało być tak, później przyszedł stolarz, stwierdził, że jednak mi tutaj dołóż. Kupiliśmy srebrny kątownik, lecz tutaj jednak idzie wszystko w czarnych akcentach, także będzie zmiana listwa, będzie czarny mat, nie? Także tu kątownik, także tylko z tej strony będzie taki paseczek widać. I grzejniczek sobie montowaliśmy. Także grzejniczek już jest na stałe, także jest ok. No i co, no bawimy się, tak? Biały montażyk. Oczka sobie powieszę, później deszczownicę sobie przykręcę, lustro zamocuję i podjedziemy z chłopakami po kontakty i po LEDa i po zasilacz. Zaworki już też mam, także zaworeczki za chwilę założymy tutaj. Po prostu jeszcze brakuje parawanu, czyli szyby. I jutro dopiero mają wjechać meble, znaczy się tutaj ta zabudowa i wisząca właśnie szafka pod umywalkę. Lecz jutro wyjeżdżam, także, że tak powiem, wspólnik mój, jak dojedzie oczywiście jutro towar, albo w piątek, nie? Dopiero ma dojechać, to ja już będę, że tak powiem, bujał się po Germany. I po prostu sobie zamontują. No czegoś trzeba mieć tych wspólników <laughs> w takich sytuacjach, że tak powiem, ręka rękę myje i pomocną dłoń trzeba sobie podać, tak? Dobra, ręka rękę myje, dobra. Pomocną dłoń trzeba podać sobie. Dobra, także sobie, że tak powiem, przygotuję im po prostu, jeśli stolarz jutro rano, mam nadzieję, że jutro by rano maksymalnie jak najszybciej po prostu zamontował, to jeszcze może bym był w stanie umywalkę z baterią zamontować. Jeśli nie, no to mój wspólnik to zrobi. No niestety, no Nic nie począć. Czekamy cały czas na towar, jest, widzicie, dowożony partiami małymi. Szkoda, że nie wszystko od razu. Także proszę się później nie dziwić, że łazienki idą po 3 tygodnie, gdzie ja dopiero po 3 tygodniach dostaję oczka, deszczownicę i jeszcze szyby nawet nie mam. Co zrobić? I trzeba czekać, nie? Na, że tak powiem, na zakończenie łazieneczki. Oczywiście sufit, wszystko mamy pomalowane, jak widzicie, zlicowane. Jeszcze wejdę wam wyżej troszkę. Zlicowane ładnie jest wszystko, także widzicie, tak to wygląda. Precyzja. Tak zwany kunszt life in Poland. Prześmiewczo trochę. Dobrze, także lecimy. Zamocuję to wszystko i wam za chwilę zgram, jak to wygląda. Oczywiście mogę wam delikatnie pokazać, już szafa stoi. Także stolarze też już lecą z tematami. I tak szybki rzut oka. Już montują kuchnię w odcieniach drewna i białego, tak? Oczywiście biały matowy, nie żaden połysk. Tak chyba ze względów po prostu do czyszczenia, nie? Żeby nie było widać tych, nie? Dobra, ze względów estetycznych lub do czyszczenia, jak to tam woli. Także dobra, przystępujemy do działań. Także sprzęcik mamy. No, otwornicę ja lecę sobie wiertareczką Boschem. Nie męczę po prostu wkrętareczek i innych pierdołeczek, nie? Także szybciej idzie. Dobra, także lecimy z tematami. No i witamy ponownie, aktualizacja na tej łazience. Wjechały sobie przełączniczki. Ładne te, to już założone, bateria już calutka. Oświetlenie wjechało, także lecimy dalej z tematami. I oczywiście ta opcja dodatkowa jest i ledzik, także jest wszystko już podłączone. Na razie podłączyłem tak na szczukę, żeby po prostu sobie sprawdzić, tak, czy działa przed przyklejeniem, także wszystko działa. Jak dojedzie szafka, po prostu tutaj chłopaki zamontują i gdzieś tam w środku szafce po prostu go umocują, tak. Zostawiłem kable troszkę dłuższe, w zależności na której półce, czy na pierwszej, czy na drugiej. Dokładnie nie wiem, jaka szafka będzie, także zostawiłem dłuższe kable i podłączyłem je na sztukę. Nawet jeśli przyjdą dzisiaj właściciele mieszkania, po prostu będą już mieli ładny obraz łazieneczki i tej imitacji podłączenia. Jeszcze raz spójrzcie, bo naprawdę ładnie to zacnie wyszło. Tak to wygląda. Jest ładnie pod spodek wszystko. O, widzicie, nic nie wystaje, nic nie odstaje, a jest po prostu, że tak powiem, schowany tam. Jak widzicie, tak to wygląda. Dobra, ale lecimy. Także zabieramy się teraz za lustro z dotykiem, nie? Także tutaj prąd jest.
I lecimy z podłączeniem. No i dokonało się, moi kochani. Mamy to. Także jest światełko. Dlatego tutaj była opcja inna, troszkę cieplejsze światło. O. I wiadomo, zimny ten, barwa zimna. No i tak to wygląda, moi kochani. Tutaj poszedł ten kątownik. Cyk, także ja sobie tutaj dokonałem, widzicie, kontakty, wszystkie kontakty wjechały. Jeden, drugi. Tu deszczownica, wszystko ogarnięte, pospinane, także jest, mamy to. Także ja się żegnam z tą łazienką, ale powiem wam, że pokażę wam też kunszt stolarzy. Ładna kuchnia pod samą górę. Oczywiście czarne akcenty, drewno z bielą, także ładnie, superancko. Także my się żegnamy już tutaj z tą łazieneczką, z tym mieszkaniem i lecimy dalej. Aktualizacja, oczywiście nie zapomnieliśmy o łazience numer 2. Deweloperka dzisiaj skończona, także do świąt się wyrobiliśmy. No i mamy kolejne zakończenie już za niedługo, czyli jutro. Plafonik wjechał, ledziki wjechały, kabina wjechała, taka ładna. Tak jak mówiłem, odpływ liniowy jest, wszystko elegancko. Starałem się, żeby słoje nawet przechodziły po prostu w odpływ, nie? Te kawałki, co tam docinałem. Także białym silikonikiem sobie teraz pojechaliśmy. Muszę się wam przyznać, że wczoraj był brązowy silikon, ale niestety wyglądał jak wyglądał i żeśmy go dzisiaj wymienili. Znaczy się właścicielka wymieniła, a ja tylko paluszkiem. Palec, złoty palec, dobra. Także lecimy. Tak to wszystko ładnie wygląda. Pomalowane. Jutro jeszcze tylko listwy białe, te PCV wjadą tu i tu. Także na spokojnie tutaj praleczkę jeszcze jutro wstawimy. Także moi kochani, tak to wygląda. Tutaj mamy sobie pyk. I mamy zacne światełko. I teraz cyk. I mamy ledzika. Także tak to wygląda. No co, zlewik, wszystko działa, wszystko podłączone. Jutro tylko muszę tutaj centralnie nawiercić, ponieważ szafka jest o, z tym, wiecie, domykiem. Wszystko działa, kaloryfery są, krateczki już wiszą. Dalsza część mieszkania, zapraweczki. Jutro chyba Mateusza poproszę, ponieważ jutro jadę do Niemiec podbijać niemieckie ziemię. I tak to będzie wyglądało. Także wyjazd mam wieczorem, także nockę będę jechał. No i piątkowy, że no piątkowy już, że tak powiem, dzień. Zaczniemy nagrywać w Niemczech, w Hanowerze i tam będziemy przez parę dni z Eweliną. Jedziemy odpocząć, jadę zresetować głowę i nabrać nowych sił na nowe zlecenia.
I, że tak powiem, dalsze działania i dalsze przemyślenia będziecie widzieli w kolejnych najnowszych odcinkach. Także dzisiaj, tak jak mówię, nie śpimy, lecimy. Także my do świąt się wprowadzamy. Nie rzucamy słów na wiatr. Jak widzicie, jedna łazienka skończona do świąt i jutro kończymy tą. Także tu tylko zostało pomalowanie. Jak widzicie, troszkę okurzone, ale listwy już wszystko jest pomalowane na raz. Zapraweczki porobione, dzisiaj już przeszlifowałem, już powiem wam, że nie męczyłem tego przedpokoju. Tylko skupiłem się na łazience. Oczywiście już wczoraj była posylikonowana, także, że tak powiem, jest już od wczoraj użytkowa. Oczywiście była już testowana. <laughs> No, także dzisiaj dokończyliśmy tutaj po prostu starań. Tak to wszystko ładnie wyszło. O, jeszcze sobie spłuczę, żebyście widzieli i słyszeli, no raczej słyszeli, że wszystko działa, wszystko jest podłączone jak najbardziej prawidłowo. No i to wszystko ładnie działa. Taki sobie odpływ zastosowaliśmy po prostu oszczędzający miejsce, żeby, widzicie, ta szafka akurat nie ma tutaj wycięcia. Także tak to sobie dało radę zastosować. Dobra, także zastał nas wieczór. Lecimy po prostu zgrać to, zjeść coś. No i do usłyszenia, ale już w Germany. Także aktualizacja będzie teraz już w Niemczech. Do usłyszenia.